A, wmó- a wmówienie ludziom, że ich dost- ograniczenie ich dostępu do środków jest ustawiczną potrzebą funkcjonowania kraju, jest zwykłym chamstwem i zwykłą ironią, która doprowadza do paranoi. I ten schemat bardzo wyraźnie jest uwidoczniony w tej sytuacji naszego kraju, który zostaje doprowadzony do rozbioru i do końca kresu swojego funkcjonowania podczas jego rozkwitu, który był widoczny jeszcze do niedawna poniekąd, gdzie pan Donald Tusk sam szczerze i jawnie wyraził poparcie, a nawet chęć szybszego wprowadzenia e, środków na rzecz e, fundowania e, tych właśnie e, świat, tych właśnie świadczeń na rzecz osiemset plus, które miało wyprzedzić termin wprowadzenia świadczenia ze strony e, głównej partii rządzącej, która wygrała zresztą wybory, czyli PiSu. Następna rzecz ważna i istotna podjęcia omówienia to rzecz wystąpienia sytuacji ogłoszenia zwycięzcy przez jedną z większych stacji telewizyjnych zakończających, zapoczyn-, zaczynających się na T, kończących się na N, która e, wmawia, iż, znaczy e, źle po prostu przy, e, źle, fo, źle formułuje opisanie e, zwycięstw, zwycięstwa głównej partii politycznej wy, wyborów, czyli PiSu, omawiając, że wybory wygrała opozycja, czyli jak to Macierewicz skomentował, opisał już po wyborach, że nie ma takiej partii, opozy- która się nazywa opozycja. Nie, przepraszam, to nawet nie Macierewicz, ale jeden z polityków skomentował, że ta stacja, opisując sytuację w ten sposób, kłamie, opisując, że opozycja przejęła władzę, gdzie jest to zwyczajne i chamskie kłamstwo, ponieważ nie ma po pierwsze takiej partii, która się nazywa opozycja, po drugie, jeżeli jest to metafora i została użyta po, przez ten program telewizyjny dla informowania, źle poinformowała, a po trzecie, jeżeli już ktoś poz-, e, pozwala sobie na e, użycie takich metafor, przedstawienia realnej sytuacji, to jest to zaburzenie tej sytuacji, gdyż to partia, która jest pierwsza e, w liście zwycięzców, czyli po prostu wygrała te wybory, czyli PiS, to on w pierwszeństwie ma taką moc wyboru przyszłego rządu i też premiera, co zostało zaburzone i zakłamane i wymuszone na odbiorcach, oglądaczy, czy też wyznawców, jak to ja na nich mówię, tej stacji, bo jest to realny opis faktów wystąpienia zaburzeń u tych ludzi, którzy wyznając tą stację, yy, przyjmują ich kłamliwe, zakłamane i skrzywione stwierdzenia jako fakty, którymi, które faktami nie są. I tu niestety doszło do takiego ogólnego, powszechnego zaburzenia mentalności ludzi, doprowadzającej do stanu zaburzenia e, w ogóle jakiegokolwiek pojęcia na temat e, wartości wyborczej tej, tej, tej sytuacji historycznej. No, coś po prostu żenującego. Kiedyś właśnie dla, dlatego władza spoczywała w rękach szlachty, gdyż szlachta miała minimalnie, maksymalnie większe pojęcie na temat funkcjonowania i sytuacji, co i tak doprowadzało do sytuacji patologii, co jest również dowodem ryzyka, zagrożenia, zaburzenia stanu mentalnego nawet wyżej wykształconych tutaj ludzi do możliwości reagowania na, czy też wybierania w stanie, w czasie rzeczywistym stanu sytuacji swojego kraju, który skończył się po prostu całkowitym rozbiorem kraju, ale również głęboką i wielką nauczką, ale również sytuacją, w której do, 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 dowiedli ludzie, że potrafią przetrwać, by są na tyle silni, aha, to była możliwość pokazania ich mocy, że potrafią, na tyle są mocni, że potrafią przetrwać ten stan rzeczy, jeszcze bardziej umocnić swoje poczucie tożsamości narodowej w ukryciu przed innymi narodami, które ich okupują z tego względu sprzedaży własnego kraju. Pozdrawiam.